Siemanko, siemanko, pozdrawiam Was serdecznie z Orłowa, a właściwie już Redłowa, bo w tym kierunku zmierzam. E, moi drodzy, witam Was serdecznie. Dzisiaj taki szybki live'ik spacerowy, żeby odpowiedzieć na pytania, które pojawiły się i które dzisiaj zobaczyłem. E, moi drodzy, otóż e, e, zapytał mnie ktoś, czy da się zrobić utwór w dwugłosie. E, da się zrobić utwór w dwugłosie, e, jeśli e, mamy taki właśnie prosty jakiś utwór e, biesiadny, to można go śmiało zrobić w dwugłosie i wtedy ten dwugłos, e, wtedy ten dwugłos osiąga się poprzez właśnie dodawanie e, składnika tercji. Na przykład do dźwięku A, powiedzmy, dokładamy dźwięk C albo F. Jeśli chcemy taki e, właśnie harmoniczny aspekt utworu osiągnąć, e, to jest dobry, mm, to jest dobry taki patent na, te, na to. Możemy grać oczywiście też funkcjami, e, co przydaje się na przykład jak gramy z jakimś instrumentem solowym. Bardzo dobrze się to przydaje. Wtedy mamy możliwość właśnie akompaniowania nawet. E, akompaniowania. Akompaniować też możemy poprzez e, granie też właśnie dwudźwiękami, na przykład e, powiedzmy sobie e, taki fajny pochód to jest e, F A, e, G, H i A C na przykład. E, bardzo fajnie to wygląda. Gramy wtedy tercjami i też jest fajnie harmonicznie to wychodzi, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o akordeon. E, właściwie o każdy instrument tak naprawdę, nie? Bo na przykład trąbki w niektórych aranżacjach też mogą sobie grać tercjami, to nie jest żaden e, błąd. Moi drodzy, e, albo, no mówię, różnie to, różnie to bywa. E, w takich biesiadnych utworach, e, na przykład właśnie powiedzmy, o, e, weźmy sobie taki Zagraj mi piękny cyganie. No to tam na przykład jak gramy w C-dur, no to mamy w sumie trzy akordy, tak? C-dur, F-dur i G-dur, więc e, e, rezerwa tak, jest, jest w nagraniach, e, mm, jest w nagraniach. E, teraz będą się pojawiać kolendy, e, ale jest tak, że się pojawi na pewno. Oczywiście, że się pojawi, bo już wiem, że pytacie o nią bardzo często.
I cóż, właśnie a propos tego e, utworu, e, um, na przykład właśnie e, Zagraj mi piękny cyganie, no to mamy tam właśnie, możemy sobie tam pograć tercjami, to bardzo fajnie wyjdzie, bo e, będziemy mogli sobie to urozmaicić w różny sposób. Możemy tam zagrać też e, mm, powiedzmy całymi akordami czasami, jeśli mamy na to ochotę. Wszystko zależy od tego, jak chcemy to zagrać, jak nam się to podoba, jak nam się to podoba i co chcemy osiągnąć tym graniem, tak? Czy chcemy zagrać pełny, fajny e, sound e, akordowy, czy chcemy po prostu pograć melodią. Możemy też, jeśli to jesteśmy w stanie wykonać, to trzymać sobie harmonicznie dźwięk w jednej, e, jednym palcem, a resztę dogrywać e, po prostu resztą, resztą palców, które nam pozostały, moi drodzy, więc to tak wygląda. To tak pokrótce wygląda, moi drodzy. No i właśnie tak to jest, jeśli chodzi o to, bo mówię, czasami w zapisie nutowym są takie harmonie napisane. Jak one są napisane, to ja o nich mówię. Jak trafię na nuty z takimi harmoniami, to ja o tym mówię. E, Po prostu i nawet podaję właśnie harmonię. W niektórych utworach zresztą to możecie zauważyć, że tam są, są po prostu te harmonie, które ja, e, e, które były w nutach po prostu zapisane i one są i e, właściwie, no bo one są napisane, więc e, tutaj, prawda, wypadałoby e, to robić. E, jak to wygląda? Czasami, e, moi drodzy, z harmoniami to jest tak, że e, melodia jest w jednym z tych głosów, które, które są, a drugi jest jakby takim dodatkiem tylko. Czasami podąża za melodią, ale nie zawsze. E, to wszystko zależy od tego, jaki mamy przypadek. Czasami też może się tak zdarzyć, że fajnie zabrzmi chwycenie oktawy, chociaż to jest trudne, szczególnie w akordeonach klawiszowych. Łatwiej jest to zrobić na akordeonie guzikowym. Chwycenie oktawy i to jest bardzo takie fajne, moi drodzy. No i cóż tu dużo, cóż tu dużo mówić. To jest taki, taka moja odpowiedź na pytanie, bo nie padło.
Jak tutaj sobie radzić z harmoniami? Mówię, harmonię zawsze, zawsze po akordzie mamy dźwięki z akordu w melodii i wtedy dokładamy sobie któryś z tych dźwięków. Jak mamy na przykład, mamy na przykład dźwięk E, no to um, powiedzmy fajnie by było dołożyć do niego dźwięk G, bo jest najbliżej i zagra w tercji. E, możemy dołożyć dźwięk C, który też zabrzmi, ale już na przykład e, powielanie dźwięku E nie do końca się sprawdzi, bo będziemy mieć takie nieprzyjemne zdwojenie, no poza tym musimy chwycić oktawę wtedy, tak? To też jest odległość, którą musimy chwycić, więc jeśli chcemy tak grać, no to możemy, oczywiście, to nic, nic temu nie, nie przeszkadza, możemy tak zagrać. Ale polecam grać raczej w obrębie tercji do seksty, fajnie się to sprawdza. Taka popularna seksta w utworach to na przykład B G, H G, na przykład takie. Albo też grać, powiedzmy sobie, bardzo fajnie się sprawdza, kwarta zwiększona, czyli tak zwany tryton, moi drodzy. Czasami fajnie się to rozwiązuje. No i septymy. Septymy bardzo fajnie się tutaj rozwiązują. Na przykład, moi drodzy, jak zagracie właśnie takie septymowe akordy, to bardzo fajnie to, to brzmi i bardzo fajnie się to rozwiązuje na akord toniczny i wtedy macie naprawdę petardę, jeśli chodzi o, o sound, o sound, który chcemy osiągnąć. Naprawdę petarda i to, i to trzeba sobie powiedzieć szczerze. Właśnie. Bardzo dziękuję serdecznie za komentarz, który pojawił się a propos notacji literowej na moim kanale. Ja myślałem, bo miałem parę wiadomości od widzów, że e, takie, taka notacja literowa, jak ja piszę po prostu przy każdej nucie piszę e, literkę, że to wam pomaga. Jednak e, okazuje się, że nie do końca, że nie do końca wam pomaga, więc e, postanowiłem e, to zmienić i za sprawą jednego e, e, tutaj człowieka, który, który do mnie po prostu napisał komentarz, żeby to zmienić i chyba to zmienię, po prostu będę pisał tylko litery, kiedy zmieniamy oktawę. Moi drodzy, bo to się trochę robi burdel. Rzeczywiście ja nie sądziłem, że aż tak to wpłynie na, na odczyt tego, ale jednak wpływa i, i jakoś tutaj sobie z tym chcę poradzić, żeby po prostu wam było łatwiej się uczyć, bo na tym mi też zależy. Moi drodzy, dziękuję za wszystkie komentarze pod filmami z Pro Toolsa. Pojawia się ich coraz więcej, dlatego że ja po prostu pokazuję wam funkcje, które ten program ma. Jest to program, którego wersja E, darmowa jest bardzo fajna i bardzo dużo można na niej zrobić. E, tylko po prostu trzeba się nauczyć z nią pracować. E, trzeba nauczyć się takich podstaw w sensie ogarniania, e, ogarniania tych wszystkich aplikacji, które tam są. I jest to bardzo fajna aplikacja, bo e, ona e, daje aż szesnaście kanałów, aż szesnaście kanałów e, różnych. E, możemy tworzyć kanały instrumentalne, możemy tworzyć kanały <clears throat> M I D I, przepraszam, e, możemy tworzyć kanały M I D I, możemy różne rzeczy robić i mieć e, właśnie, i mieć to, e, i mieć e, program darmowy. E, no wiadomo, nie będzie tam za dużo efektów, ale możemy dużo efektów ściągnąć sobie po prostu ze strony internetowej, jakiejkolwiek, już nawet w formacie A A X, bo takie pluginy obsługuje Pro Tools od wersji jedenastej, A A X sześćdziesiąt cztery bit. Możemy sobie ściągnąć już ze strony, różnego typu pluginy są w tej konfiguracji. Więc tak to wygląda, moi drodzy. A propos notacji, no to postaram się to wdrożyć. I właśnie, a propos dźwięków, to już się wypowiedziałem, także pozdrawiam Was serdecznie, kochani, zdrowia Wam życzę, ja śmigam na miasto, a Was pozdrawiam serdecznie i do następnego.